Witam Państwa serdecznie w tym atrakcyjnym otoczeniu. Przypomniało mi się dzisiaj, jak czterdzieści lat temu, czterdzieści jeden z hakiem lat temu, moja koleżanka z jakiegoś tam, z jakichś zajęć, ja wtedy byłem osiemdziesiąty pierwszy rok, co ja robiłem? Tak, tak, właśnie, właśnie skończyłem trzecią klasę licealną, byłem w klasie maturalnej, zabrałem się ostro za rozmaite działania tych tam ruchów młodzieżowych i tak dalej, w, wspólnie z Solidarnością, na Mokotowskiej była Solidarność Mazowsza i nie wiem, co tam się jeszcze działo. Później po tym bardzo żywym okresie w moim życiu, po jakichś chyba no może roku, latach, nie wiem, spotkałem w tramwaju słynnego Rysia Czarneckiego i on mi powiedział: Masny, to ty mąciłeś w ruchu młodzieżowym. Ale jak potem go spotykałem, to różne inne rzeczy żeśmy załatwiali i już mi nie wypominał. A, ta koleżanka. Więc koleżanka w pierwszych dniach września dwa tysiące, co ja mówię, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, <clears throat> czterdzieści dwa lata temu, pojechała na Przymorze czy na Zaspę, tam gdzie mieszkał Lech Wałęsa, do Gdańska z kwiatami, żeby mu wyrazić solidarność. To były czasy, nawet, no ja nie pojechałem, ale pojechała cała taka grupa nastolatków, pewnie kolejka stała, nie pamiętam, co opowiadała. W każdym razie były to czasy, kiedy naród polski był bardzo łatwowierny, ulegał wszelkim takim różnym właśnie oszustom, bardzo łatwo. Teraz jest dokładnie na odwrót. Też oszustom oczywiście ulega bardzo dużo Polaków, ale jest też bardzo dużo, zwłaszcza po tej naszej stronie, takich, którzy wszystkich uważają za agentów. To się zaczęło właśnie zresztą wtedy, tylko że wtedy takich, co wszystkich uważali za agentów, było stosunkowo mało, bo to byli ci elitarni działacze, a teraz jest ich więcej, no bo też czasy się zmieniły. Tymczasem to nie jest tak, że my nic nie możemy i że spiskowcy ci czy tamci już wszystko zaplanowali, zrobią to i nam Nie wiem, co nam zrobią. No, zabiją nas wszystkich albo zdepopulują, zdziesiąt, nie zdziesiątkują, tylko właśnie zostawią jedną dziesiątą, tak jak to w planie jest na kamieniu z Georgii. Nic z tych rzeczy, bo spiskowców jest za dużo i mają zbyt sprzeczne plany, żeby które, który, którzyś byli w stanie opanować konkurencję. Nie nas, bo nas jeszcze opanują, skontrolują, ale konkurencja jest, bo wszyscy chcą coś tam wyspiskować. Mam taką notatkę tu przed sobą i właściwie nie wiem, jaki miał, jakie miało być przejście od tego punktu, co teraz się rozgadałem, do następnego, ale chyba jakieś przejście i związek jest, bo, bo, bo napisałem sobie w drugim punkcie o nowym zamachu ze strony no, globalistów, jakichś globalistów, który musi być po obumarciu pandemii, przynajmniej w znacznej części świata, musi być ten nowy zamach zamachem twardym. Zamach w postaci pseudopandemii opierał się zapewne w mniejszym stopniu na szantażu. Nie damy wam pieniędzy, nie zrolujemy wam długów, no to banksterzy, więc mogą nie zrolować długu. W mniejszym stopniu na tym, a w większym stopniu na przekupstwie. Rządy, różni Morawieccy, Szumowscy, Niedzielscy, Kaczyńscy, kto wie, może i Kaczyński się nie oparł. Zostali, wszyscy zostali przekupieni czymś tam materialnym. Albo zaszantażowani osobiście. To zawsze jest możliwe, to jest najlepsza metoda w ogóle, bo tania. Natomiast teraz to się może nie udać, bo bardzo wiele rządów nie zastosuje się do protokołu, do którego zastosowało się sto kilkadziesiąt rządów, jeśli nie dwieście, w wczesną wiosną dwa tysiące dwudziestego roku. Skoro się mają nie zastosować, przynajmniej mówię w znacznej części, bo tam zawsze jakaś Australia jest, jakaś Nowa Zelandia, jakaś, bo jeszcze ciągle Justin Trudeau w Kanadzie, jest jakaś, są jakieś Włochy, Francja, Niemcy, Austria, tak, to są te kraje najbardziej zainfekowane przez banksterską agenturę. No ale mm, większość jednak może nie posłuchać. Jest duże prawdopodobieństwo, że nawet po wymianie rządu, gdyby się udała, w co wątpię, ale gdyby się udała wymiana elity u władzy na nową, nową starą elitę, czyli to drugi gang mafii politycznej w Polsce, ten gang platformiano, tam P S L-owsko, Jakiś tam lewicowy, hołowniany, nie wiem. Musieliby być pewnie wszyscy razem, żeby przejąć władzę. Nie wdaję się w te tam ostatnio bardzo żywe dyskusje, kto z kim, czy wszyscy razem, czy nie, bo to naprawdę nie ma znaczenia. Otóż jedni i drudzy, czy jeszcze pisowcy, czy już nowa ekipa, obecna opozycja totalna, też totalitarna swoją drogą, podobnie jak nie opozycja, czyli PiS. Jedni i drudzy byliby pewnie skłonni się za bardzo nie angażować w terroryzowanie nas, ponieważ okazało się to trudne, a nikt nie lubi trudu. No, są tacy, co lubią, ale to jest mniejszość. Ci, co się dorywają do władzy, zwłaszcza obecny establishment, nie lubi trudu. To są ludzie, którzy idą na łatwiznę. To jest bardzo ważna ich cecha. Tacy zostali do, do, doprowadzeni do władzy. Takie są te nasze elity polityczne. I to jest bardzo ważna informacja, która nam pozwala zaplanować walkę z nimi, bo oni na ostrą walkę nie idą. W Polsce przynajmniej. Nie mówię teraz o Francji na przykład. Ale też widać, że w Kanadzie jest problem. We Francji jest ostro, konwój wolności w Kanadzie, we Francji jest już wzorowany na kanadyjskim, jest już zapowiedziane, że ma być bardzo ostro karany przez policję, inne służby zresztą. I pewnie do tego dojdzie. Policja tam jest na specjalnych prawach we Francji. Jest bardzo, bardzo stanowcza, asertywna, mówiąc bardzo delikatnie. No ale do, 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 do konwoju wolności jeszcze chciałbym wrócić, natomiast teraz jeszcze do sytuacji ogólnej. Otóż dlatego właśnie, że nowy zamach musi być twardy, ma wymusić, jeżeli będzie, to ma wymusić na rządach głównie posłuszeństwo wobec centrali, gdzieś tam w Rockefeller Center w Nowym Jorku albo na przedmieściu, znaczy na Long Island, nie, na, przepraszam, źle mówię, oczywiście w, to już, to już na lądzie stałym jest chyba Kykuit, tak? Kykuit, ta rezydencja Rockefellerów główna podnowojorska, jest tak, jest już na, oczywiście ona jest tam gdzieś na tych wzgórzach, tam gdzieś w stronę, nie wiem, nigdy nie byłem w stanie Nowy Jork, więc jeżeli ktoś był, to niech mi, to niech napisze w komentarzu. Dobrze, właśnie, napiszcie w komentarzu, gdzie waszym zdaniem grono najważniejszych współpracowników Davida Rockefellera Juniora, osiemdziesięcio bodaj dwuletniego, gdzie oni się zbierają i gdzie decydują o losach świata, nieskutecznie, jak się rzekło.
Mało skutecznie. A więc taką twardą, takim twardym wymuszeniem, wymuszeniem posłuszeństwa byłaby najlepszym, jak sądzę, cyberpandemia, cyberwirus. Ponieważ no to byłaby wojna oczywiście. To już byłaby wojna, cyberwojna wypowiedziana przez tę niewidzialną centralę, przez ten, ten tajny rząd światowy, wypowiedziana rządom, narodom, państwom. Wojna, bo cyberwojna jest, cyber, jest wojną. Zresztą stan wojenny w Polsce można wprowadzić od dziesięciu do jedenastu lat, nawet pod pretekstem cyberataku na infrastrukturę krytyczną państwa, więc taki cyberwirus byłby doskonałym, absolutnie już zupełnie nie jak pandemia, doskonałym pretekstem do chociażby do wprowadzenia stanu wojennego, który daje bardzo dużo możliwości, o czym tutaj nieraz mówiłem, daje duże możliwości, ogromne możliwości władzy politycznej. Twardy, twardy scenariusz, cyberpandemia. Też o tym już nieraz mówiłem. Cyberwirus, gdzieś tam tak jak wirus biologiczny z Chin, no to cyberwirus może też z Chin, może z Iranu, może z Rosji, żeby przywalić jeszcze w Rosję. Rosjanom nie zależy na tym, żeby taki cyberwirus poszedł w świat. Rosjanie raczej ćwiczyli półtora roku temu, czy półtora roku temu, nie, nie, nie wiemy w ogóle kiedy, kiedy i w ogóle oficjalnie nie wiadomo, że ćwiczyli, ale ponoć ćwiczyli odłączanie Runetu od internetu światowego, Runetu, czyli rosyjskiego internetu. Chińczycy mają to w zasadzie obcykane, bo Chińczycy są masą, Chiny są otoczone wielkim cybernetycznym murem, tak? Co nie znaczy, że nie mają więzi ze światem. To oczywiście zawsze jest kłopot, jak się nie ma więzi internetowej z resztą świata, bo to bardzo utrudnia chociażby wymianę handlową, która dla Chin, podobnie jak dla Rosji, jest bardzo ważna. Ale to znowu kolejny inny temat. W takiej sytuacji, kiedy jeszcze wciąż nie wiemy, czy globaliści zrezygnowali, czy się poddali, czy jednak mają na stole scenariusze kolejnych zamachów na ludzkość, w takiej sytuacji niezwykle ważne jest, żeby było jak najwięcej niezależnych ośrodków destabilizujących ten skądinąd i tak bardzo chaotyczny stan świata, jaki mamy. Destabilizujących oczywiście no bez krzywdy i szkody zbyt wielkiej dla nas, tak? Nie chcielibyśmy wojny pod naszymi pod naszymi drzwiami gdzieś, a straszą nas taką wojną teraz, no ale to nie wygląda ona na bardzo prawdopodobną, jest możliwa, bo nie po to trzyma się duże wojska nad granic, na granicy innego państwa, żeby w razie czego ich nie użyć, no ale prawdopodobieństwo wydaje się niewielkie. Czekamy na wynik negocjacji amerykańsko- czy natowsko-rosyjskich. One, to co teraz widzimy, to wszystko jest jazgot wspomagający obie strony w tych negocjacjach. To nie są, to, to nie jest na serio, tak? To wszystko, co słyszymy, te wszystkie wrzaski, pokrzykiwania, strachy, nalachy i tak dalej, to wszystko nie jest na serio. To jest taki akompaniament do negocjacji. O negocjacjach wiemy bardzo mało, nie są one upubliczniane. To, co wycieka, to też są planowe wycieki, więc jedna czy druga strona wypuszcza to, co chce. W tej sytuacji właśnie, jak mówię, destabilizatorzy są ważni, potrzebni. Dlatego z taką nadzieją przywitałem, powitałem i się tym podzieliłem konwój wolności Polski, jego lidera, który ma swoje cechy dla niektórych, czy dla wielu odstręczające. W ogóle bardzo przypomina Pawła Tanajnę, jeżeli chodzi o, trochę mniej taki, mniej ogładzony niż Paweł Tanajno, ale poza tym to, to też podobne środowisko i w ogóle. Ci przedsiębiorcy, którzy tak się mocowali z władzą, tak też może hałaśliwie, czasem, ale czasem też skutecznie. Ci, ci hałaśliwi przedsiębiorcy, nie mówię o tych, nie mówię o tych, którzy tam się po sądach prowadzali po cichu z adwokatami. Ci hałaśliwi przedsiębiorcy, właśnie Partia Przedsiębiorców, Polska Liberalna, tak, którzy teraz też się właśnie uaktywniają, oni jednak pewno, pewien wpływ, jak sądzę, na, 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 na władzę, na pisowską władzę mieli od początku tak zwanej pandemii, bo po prostu jest to kolejne środowisko, niezależnie od tego, przez kogo finansowane, przez kogo inspirowane, i kolejne środowisko, które utrudnia, utrudnia totalitaryzację życia społecznego, politycznego, gospodarczego. No a grozi nam totalitaryzm ciągle. Jeżeli będzie jeszcze kolejny zamach, no to grozi nam totalitaryzacja znowu i może jeszcze gorsza, jeszcze większa. Wiadomo, że pisowcy nie, nie chcą oddać władzy, być może totalitaryzacja, powiedzmy sobie na razie w postaci bardzo łagodnej, czyli odkładania wyborów pod pretekstem cyberpandemii, stanu wyjątkowego z powodu złego klimatu, ta ocieplenia klimatu. To wszystko pisowcy mogą podjąć przecież dla utrzymania władzy jak najdłużej, dla przedłużenia jej choćby o miesiąc, dwa, a może i dłużej. Dało się przedłużyć, przesunąć termin wyborów prezydenckich, może da się wybory parlamentarne też przełożyć na później.
No i znowu, więc destabilizatorzy są pożyteczni, bo utrudniają konsolidację władzy na poziomie krajowym, regionalnym, czy w Unii Europejskiej unijnym i na poziomie globalnym. I dlatego destabilizatorów traktujmy nie jako, znaczy nie, nie patrzmy na nich jako na tych, którzy na, z nami nie, czegoś nie zbudują. No pewnie nie zbudują, bo od tego są destabilizatorami, żeby nie po to, żeby budować, tylko żeby niszczyć. To jest łatwiejsze. Ale zanim zaczniemy budować nowy, lepszy świat, tak, nowy, wspaniały świat, zupełnie inny niż nowy, wspaniały świat Huxleya, który zrealizował się bardzo niedługo po wydaniu jego powieści, bo minęło dopiero w tym roku dziewięćdziesiąt lat od nowego, wspaniałego świata Aldousa Huxleya, Hux, Huxley, Huxley'ego w zasadzie, Huxley, tak? Minęło dziewięćdziesiąt lat, tam data w tej powieści jest gdzieś tam bardzo, bardzo odległa, a tymczasem jesteśmy bardzo blisko, czy w zasadzie już wiele się spełniło z tej powieści. On oczywiście znał zamiary swoich kumpli, lordów, masonów z Londynu, którzy, z którymi przecież no, był po przyjacielsku w szkołach i w towarzystwie, więc on miał może inne zamiary, nie był totalniakiem, inaczej sobie wyobrażał swój nowy, wspaniały świat, co wyraził później w latach, na początku lat sześćdziesiątych przed śmiercią w powieści Wyspa, takiej powieści hipsterskiej, hipisowskiej raczej powiedzmy sobie, tak hipisowski świat sobie wyobrażał, ale no, trzeba powiedzieć, że świat hipisowski łączy wiele ze światem totalniackim, bo idee postępu przybierają różne, jak widać, postacie, no ale jednak postęp w postaci hipisowskiej komuny nie wy... No, oczywiście wiemy, że to się nie da długo utrzymać, tak, ale to marzenie o hipisowskiej komunie nie jest marzeniem totalniaków. Totalniacy o czym innym marzą. A więc wszyscy, którzy nawet teraz w imię komuny hipisowskiej walczą z totalitaryzmem, są sojusznikami tym, tych, którzy walczą z totalitaryzmem w imieniu, w imię innych celów czy idei. Destabilizatorzy, destabilizacja i ci, którzy ją teraz sieją, o ile nie przesadzą, mogą odegrać bardzo istotną rolę w Jako ci, którzy, jako przeszkadzajki, tak? Przeszkadzajki w konsolidacji władzy politycznej, ekonomicznej, pieniężnej, w tym wszystkim, co nas, nam teraz grozi. I dlatego przyjrzyjmy się jeszcze uważnie, jak uda się Polski Marsz Wolności. Już widać, że chyba nie będzie to wielkie wydarzenie, ale oby takie inicjatywy, jak najwięcej tych inicjatyw niezależnych od siebie, wypływających z różnych źródeł, być może z różnych watach bezpieczniackich, a to, to nie szkodzi, z różnych źródeł, żeby ich było jak najwięcej. Wtedy będzie bardzo trudno komukolwiek zaprowadzić totalitarną władzę w Polsce. No i gdzie indziej też. I na tym kończę, prosząc Państwa o kciuki w górę i subskrypcję. Z tego, z tego pokoiku żegnam Państwa do następnego razu w jakichś mniej dziwacznych okolicznościach. Dziękuję bardzo.